Zadanie 28. Wartość wyrażenia. Sprowadź do najprostszej postaci. No to mamy tą wartość wyrażenia. Tutaj teraz przyglądamy się temu wyrażeniu. Tangens 30 to strona 15 we wzorach. Tangens 60 to strona 15 we wzorach. Tutaj sinus z kwadrat 60, strona 15 we wzorach. Kłopot się robi tu, w mianowniku. Kosinus kwadrat 40 plus kosinus kwadrat z 50. No dobra, to moja propozycja jest taka. Weźmy sobie tego kosinusa tutaj na bok, porozmawiamy sobie z nim. Mamy kosinus z 50, kwadrat póki co odpuszczam, z 50 stopni. I we wzorach maturalnych na stronie 16 macie wzory redukcyjne, wybrane wzory redukcyjne. I tam mamy napisane, że kosinus kąta 90 odjąć alfa jest równy sinusowi tej alfy. I zobaczcie, tego kosinusa można by było tak napisać, że to jest kosinus 90 odjąć 40. Bo 90 odjąć 40 to jest 50. Czyli w takim razie to będzie sinus z 40 stopni. No a kosinus z 50, skoro to jest sinus 40, no to sinus 40 razy sinus 40 to będzie sinus kwadrat 40. I zobaczcie, co nam tutaj w tym mianowniku wychodzi. Kosinus kwadrat z 40 dodać sinus kwadrat z 40 stopni oczywiście. Stopni, stopni, stopni. Czyli mamy sumę kwadratów funkcji trygonometrycznych tego samego kąta. A zatem mianownik to jest 1, bo to jest jedynka trygonometryczna. No to właśnie pozbyliśmy się mianownika. To przejdźmy do licznika. Zróbmy, że to jest mianownik, licznik, licznik. Dobra. No to co? Wypisujemy w takim razie. Tangens 30. Tabelka nam mówi, że to jest pierwiastek z 3 na 3 razy tangens z 60. To jest po prostu pierwiastek z 3. Odjąć na pewno 4. I sinus kwadrat z 60. No to sinus 60 to jest pierwiastek z 3 na 2. I jeszcze kwadrat. Hop. No dobra, no to liczymy. Pierwiastek z 3 razy pierwiastek z 3 to 3, czyli 3 trzecie. Odjąć 4 to na pewno. I co mamy? Pierwiastek z 3 do drugiej to 3, 2 do drugiej to 4. I wychodzi na to, że hop, hop. I tutaj 3 trzecie to jest 1. Odjąć? Tu się skraciło, jest 1. I 1, 3 pierwsze, czyli po prostu 3. Czyli wychodzi na to, że to jest po prostu minus 2.